Nie ustają ohydne ataki na polski Kościół. Po przeinaczeniu słów i intencji księdza Andrzeja Dębskiego z Białegostoku ktoś, najprawdopodobniej hakerzy z Gazety Wyborczej inspirowani przez samego Donalda Tuska, usiłują zdyskredytować dyrektora Caritasu w Drohiczynie, księdza Łukasza Gołębiewskiego. Szmatławiec Michnika publikuje rzekome es em esy pomiędzy niejakim Sebastianem a duchownym. W tych zmyślonych wiadomościach ów nieistniejący zapewne Sebastian poddaje w wątpliwość wytrzymałość swojej dziury, jeżeli dojdzie do spotkania z księdzem Gołębiewskim. O jaką tajemniczą dziurę tu chodzi? Nie wiadomo. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji powołał specjalną komisję, która ma udowodnić, że pomawiany duchowny nigdy nie sprawdzał wytrzymałości żadnych dziur, poza dziurą w kieszeni własnej sutanny, zastanawiając się, czy przypadkiem nie wysunie się mu przez nią klucz do zakrystii.